Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzieciaczki już w szkole. Ja dzisiaj chcę troszkę udekorować salon, więc sobie pomyślałam, że już zrobiliśmy choinkę. W ostatnim odcinku, w ostatnim vlogmasie widzieliście, jak y, udekorowaliśmy choinkę z rodzinką. Więc teraz brakuje udekorować troszkę salonik. E, przyszły mi już lampeczki i dzisiaj już jest czas na dekorację salonu. Więc zjem sobie śniadanko malutkie, wypiję herbatkę i zabieram się za ogarnięcie troszeczkę salonu i dekorację. Jak dzieci przyjdą ze szkoły, to się ucieszą, że będzie e, udekorowany cały salonik. Później jeszcze dzieci chcieli zrobić jakąś małą dekorację, e, jakieś małe dekoracje w, w swoich pokojach, ale to już pomyślimy innego dnia chyba. Jejku, jak ja kocham herbatki! Uwielbiam herbatki, napary. Zimą to jest normalnie. Mogłabym cały czas pić. Ten kocyk jeszcze jest jak, jak ja byłam malutka. Jeszcze jest, jest z Polski. Ma bardzo dużo lat. Tak sobie myślę i tutaj mi coś brakuje. Na zimę zawsze wstawiamy y, dywan. Więc idę poszukać ten dywan i wstawię go. Założę dywan, założymy lampeczki i zaraz zobaczymy. No bo kurczę, tak jakoś pusto bez dywanu. <laughs> Dobra, mamy dywanik. Muszę to wziąć, przesunąć.
No. I zaczyna dawać klimacik nawet ten dywan. <laughs> Dywanik mamy już chyba z tamtego roku, nie, dwa lata temu babcia mi kupiła. Babcia nam kupiła ten dywanik. Schowałam go na zimę. W... Gdzieś w październiku, nie wiem, wrześniu chyba go umyłam na tarasie i ładnie go schowałam. I sobie leżał. I teraz pięknie będziemy mogli sobie disfrutar. Nie, jak to się mówi, nie wiem jak to się mówi po polsku. Czasami mi wychodzą z głowy te słowa. Wziąłem takie lampeczki na okno, ale nie mają tego, nie mają wtyczki, mają tylko to. Będę musiała poszukać coś, żeby je włączyć. Dobra. Na razie zamontujemy. Mam nadzieję, że Linduś będziesz się zachowywała dobrze. Kto ma kotki, to wie, jak to jest z kotkami w święta. My w tamtym roku też mieliśmy choinkę już pod koniec. Strasznie wyglądała. No i co, y, codziennie teraz też y, muszę ją ogarniać troszeczkę, bo sobie wchodzi do środka, co nie? I tam siedzi. <laughs> Kurczę, jak to zaplątali. Dałam kamerkę z tej strony, żeby było mi lepiej widać, ale nie wiem, czy będzie mi lepiej widać.
Rocking around the winter tree at
Wiecie co, ja tak ten to założyłam, ale ja nawet nie sprawdziłam, czy to działa. Zaraz się okaże. Wyłączę na chwilę to. Choinkę. Ale nie działa. Działa! Dobra. Teraz muszę dopuścić wszystko. Dobra. Super! Super, Linduś! Tylko ty nie wchodź, dobra? Bo ja, ja w międzyczasie tutaj e, przygotowuję, sprzątam i robię obiad. Dobra. Zejdź na chwilkę, Linduś.
Najdłużej czasu zajmuje chyba te rozwiązywanie tych wszystkich światełek. Mam nadzieję, że wytrzymają te światełka chociaż do, do świąt. Bo Linda lubi takie o rzeczy właśnie. Już się czai, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Moja babcia ma dwa koty. I to samo sobie dała właśnie te, te same światełka na, na okno. I co rusz mówi, że co rusz wchodzą na, właśnie na okno, chcą łapać te światełka. I babcia co zrobiła, to bierze na noc te światełka chyba e, chowa do góry. Tak bardziej bierze i z jakąś pineską albo czymś tam. Linda, proszę cię. Ja już to widzę. Naprawdę, to jest tak zawiązane. No fajne. Teraz na pewno nic nie widać, ale w nocy będzie pięknie. Linda! Już bombkę wzięłaś? A ma tyle zabawek. Nie, nie może wziąć. Teraz muszę wam pokazać. Daj bombeczkę. Dobra, teraz brakuje udekorować trochę tutaj, z tej strony. Mam takie coś, taki plakat, nie wiem jak to nazwać, co przeważnie się daje na balkony, na zewnątrz. Myślałam dać to na zewnątrz. Później myślałam dać to na schody. Ale sobie teraz myślę, może dam to tutaj? Jak myślicie, będzie dobrze wyglądać? Tak świątecznie dla nas. A co? Linduś. To coś z tym też zrobimy. Myślałam, że mam więcej łańcuchów, ale wszystkie łańcuchy chyba ten. Dzieci mi zabrały do, do swoich pokoi. <laughs> No i super. Fajnie, podoba mi się. Wzięłam taśmę klejącą. Na taśmę klejącą spróbuję to nakleić. Mam jeszcze takie fajne światełka. Te światełka zawsze dajemy nad, nad telewizor. Świecą? Trzymajmy kciuki. Świecą! A mi się wydawało, że były niebieskie.
To nie, niebieskie były inne. Dobra. Bez różnicy. <laughs> Zakładamy. I tutaj sobie kładziemy nad telewizor. Pięknie. I nam oświetla pięknie zdjęcia. Już coraz bardziej jest świątecznie, ale brakuje jeszcze parę rzeczy bym sobie tutaj udekorowała. Tutaj mi coś brakuje. Ale też z jednej strony nie możemy nic mieć, bo Linda od razu nam to albo zabierze, albo z... zniszczy, będzie się z tym bawiła. Nie wiem, jakieś łańcuchy może jeszcze dokupię, żeby tak tutaj te zdjęcia tamte, co mamy, albo e, tą lampkę. Jeszcze pomyślimy. Musi być świątecznie! A, i kartki, które widzicie tutaj, to są e, listy do Mikołaja. Listy do Mikołaja i e, rysunki specjalne dla Mikołaja. Czekamy, żeby Mikołaj przyjechał saniami, zabrał listy i przyniósł dużo prezentów. <laughs> Teraz nie widać tak dobrze, bo jest dzień. Ale w nocy pokażemy, jak świecą światełka. Czy dojdą do nocy, co, Linda? Jak myślisz? Lecę szybko do sklepu, bo cebuli zapomniałam. A spaghetti bez cebuli to niemożliwe. Mam już cebulkę. Makaronik mam już ugotowany. Mam ugotowany, stygnie. Pokroimy cebulkę. Usmażymy mięsko e, wołowe. Tak? Wołowe? Wieprzowe? Tak, wołowe. <laughs> Zawsze się mylę. I robimy spaghetti. Dzieci się ucieszą. Muszę paznokcie zrobić, tak wiem. Teraz chcę sobie zrobić kolor czerwony na święta. Dobra, pokażę Wam mniej więcej mięsko wołowe, nie wieprzowe. <laughs> No co, myli mi się czasami. I tak, mięso z Bonarea, ze sklepu Bonarea z Hiszpanii. Eee, co tutaj mamy? Porcentaje de grasa inferior a doce por ciento to jest e, ile ma tłuszczu, to mniej niż dwanaście procent. E, kolagen protein i proteinowy de carne e, też mniej niż dwanaście procent. Cena za kilogram jedenaście sześćdziesiąt pięć euro. Możecie mi napisać, ile kosztuje w Polsce.
No i niech to się trochę podsmaży. Później zalewam e, sosem pomidorowym. I dodaję może jeszcze troszeczkę jeszcze so, e, soli, pieprzu, oregano, tam do, do gustu, do smaku. Gotowe będzie za niedługo. Tylko mogłam troszeczkę wcześniej dać cebulkę tak naprawdę, żeby się ona trochę tak zeszkliła. Ale nic nie szkodzi. Raz tak, raz tak. Może być. Tak sobie myślę, zeszkliła? Nie wiem, czy się mówi zesz-, zeszkliła. Później się zapytam Dawida. A zaraz zobaczę na internecie. Cebula ze, zeszklona. Zeszklo, zesz, zeszklona. Tak, cebula zeszklona to podsmażona na tłuszczu cebula, która staje się po, półprzezroczysta, miękka i nabiera słodkie, słodkawego smaku. No właśnie, to miałam rację. Dobrze powiedziałam. <laughs> I taki piękny obiadek mi wyszedł. Smacznego!
Cześć, kochanie. Mua. Cześć, kochanie. Muszę się jakoś tak...
Tengo cosas de Navidad.
Dużo lepiej z tym dywanikiem, co?
No, tak cieplutko.
A to już cieplej się zrobiło. Taki duży niech ten cały ten.
Mhm.
Takie kółko, nie kwadrat, kółko, żeby tak okrążało tak. O, spadł tak, zrobiło mi coś kryk. I do, przez dwie godziny prawie się ruszać nie mogłem, nie?
To czemu nie poszłeś do lekarza?
No bo powiedziałem sobie, że jak do e, drugiej nie przejdę do miejsca, to pójdę, ale przeszłem prawie, to trochę tylko boli. Wiesz, ja wolę nie iść do lekarza, tak naprawdę, ja czekam. Po co mam iść do lekarza? Gdybym mi powiedział, że się źle czuję, mam tydzień wolnego, to tak, w głowie się wtedy jestem źle i zaczynasz się cholera. To to to.
Nie, ale żeby ci zrobili jakieś prześwietlenie, albo to sobie coś zrobiłeś.
Tak, oczywiście jak tego, jakbym sobie bolałoby mnie do drugiej czasu, oczywiście to bym poszedł, nie ma problemu, ale wiesz, często jest zaskoczenie, trochę jakiś ból, hesto i wiesz, dużo ludzi mówi, idę do lekarza, a za dwie godziny już jest dobrze. Wiesz, też nie jesteśmy z cukru, nie? Jesteśmy fuertes.
Ja nie jestem. Teraz po obiadku e, malutki relaksik. Oglądniemy sobie jakiś filmik świąteczny. Co, Sebastianku?
Mhm.
Jaki filmik oglądamy?
To.
Na Netflixie.
Mhm.
A to jest świąteczny?
Mhm.
To zaraz zobaczymy. To oglądamy.
No teraz zrobimy troszeczkę lekcję, pouczymy się. W poniedziałek będą, będzie egzamin. W poniedziałek czy we wtorek? W poniedziałek. Bo tutaj w Hiszpanii e, zaczynają troszkę wcześniej pierwszą klasę. Sebastian już chodzi do pierwszej klasy i ma sześć latek. A w Polsce zaczynają właśnie jak mają sześć siedem. A Sebastian zaczął, jak miał pięć. Tak? Dobrze mówię? Tak, miałeś pięć lat, tak. Dobra, to robimy teraz, pouczymy się chwileczkę. Masz jakieś lekcje do odrobienia, kochanie? Dobra.
To.
To, to, to zaraz zrobimy.
Hello!
Hello.
Hello, patio. El patio, recepción, la aula,
Przyniosłem wam coś dobrego. Moja kochana żono i mój synku. Hello!
biblioteca,
Zobacz, co tata przyniósł. Jemy?
Idę na kolację z mojej pracy.
No właśnie, i dobrze, że ci się przypomniało, co?
No.
<laughs> Zaraz będziemy cię szykować.
W ostatniej chwili.
gimnasio,
Ja bym tam siedział, tam wszyscy kończą o szóstej, gdzieś tam bym siedział. Dlaczego oni kończą?
paseo,
Się zastanawiam. No takie ozdóbki, czy tak...
aseo.
A właśnie, jest, ale to miał być deszcz.
No jest.
A jest, dobra.
Tylko że trzeba włączyć.
O, to Lindzik w nocy to, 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 to długo nie wytrzyma. Coś mi się wydaje. A włączyłaś już?
Tak, ale nie mogę, bo nie mam tego.
Gdzie to było?
Nie mam tego podłącznika, jak to się nazywa, nie wiem.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell.
No czekam na ciebie.
Na, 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 na.
Uczymy się dalej. Recepción es cuando entras, ¿no? El patio ya te lo conoces muy bien, seguro, ¿no? Por el fútbol y tal.
No, no, no juego tanto.
Ah, vale. Aula.
Esto, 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 esto y esto.
Sí. Linda. No co? Patrzcie ją, patrzcie. Jakby zaatakowała. No taka jest, że atakuje ludzi.
A tope.
Znaczy nie, nie atakuje. Ona jest grzeczna ogólnie, tylko że nie wiem, o co jej chodzi.
A tope de rompe.
Co nie? Jeszcze jest młodziutka, lubi się pobawić. Tylko że właśnie nie wiem, ona jest takim kotkiem, że nie liże. Tak jak wszystkie kotki na przykład li- siebie liże, siebie myje i w ogóle. Ale żeby kogoś polizać, to nie.
Mm, mm, mm.
Sensitive.
Sencillo.
Już odrosły?
No, od razu, od razu. Uczeszę teraz Dawida na... Proszę Państwa, na co?
Na kolację świąteczną, wigilijną, z firmową i w ogóle. Tak.
Jesteś zadowolony?
Tak sobie.
To się cieszę.
Jeszcze nie poszedłem.
To później będzie wywiad.
Dobra.
<laughs> Dobra, dawaj.
Czuję się sławny.
<laughs>
Wywiady chcą ze mną robić.
Jedziemy. Trochę żelu.
Ale tylko troszeczkę, nie rób mi dużo, nie chcę mi dużo, bo ja jeszcze już muszę zaraz wychodzić.
No spokojnie.
Nie chcę stracić dużo czasu, wiesz, muszę przygotować.
No, przecież to jest szybka sprawa, o co ci chodzi?
Tak? Zaraz zobaczymy. Liczymy czas. piętnaście minut później.
No ej.
Żartuję. Przecież wiem. Trochę, trochę dramatu.
Nie, to ci nie robię, tylko byś poszedł bez i jara.
Trochę, trochę dramatu trzeba.
No jak zwykle. No i superowo.
Tak? Dziękuję ci, kochanie, jesteś najlepsza.
Elegancko. Super.
Tak?
To ja sobie umyję ręce, ale zanim umyję ręce takim sposobem, e, chcę podziękować za oglądanie. Nie, jak to się mówi?
Chcę podziękować za obejrzenie mojego filmu.
Dziękuję za... Dziękuję za oglądanie tego filmu i innych filmików. Mam nadzieję, że Wam się podobał i widzimy się w następnym vlogmasie. Pa!